Po tym jak Freddy zniszczył żonkile, Ania przepłakała cały wieczór. Nie chciała rozmawiać z mamą, nie chciała rozmawiać z tatą, z nikim nie chciała rozmawiać. Najchętniej spakowałaby się i wróciła do Brzozowa, nawet na piechotę. Ale to akurat nie wchodziło w grę. Leżała więc na kanapie, przytulając się do pluszowego misia i marzyła, że jest na wsi, że idzie właśnie z dziadkiem nakarmić kury albo z babcią wydoić krowę, że świeci słonko, że wszędzie jest pełno kwiatów i... Przyszedł Wojtek, przerwał jej rozmyślania tata. Puścić go? Nie, wydusiła z siebie Ania. Przecież to nie jego wina. Ale ja nie chcę nikogo widzieć. Tata westchnął i wyszedł. Ania wstała. Zbliżyła się ostrożnie do okna. Pan Franciszek z Jackiem wykopywali właśnie zmiażdżone kwiaty. Gdzieś wysoko, w mieszkaniu Pati i Tomka, poruszyła się firanka. Ktoś chyba próbował ukradkiem wyjrzeć na zewnątrz. A może Ani się tylko tak zdawało? Nieważne. Tego wieczoru poszła spać wcześniej niż zwykle. Nawet nie czytała przed snem. Tata przed wyjazdem na konferencję przyszedł pocałować ją na dobranoc. Otarła łzy, ale na pewno i tak poczuł słony smak na policzkach Ani. Pogłaskał ją bez słowa i uśmiechnął się ze smutkiem. Za to następnego dnia, tak, następny dzień był piękny. Może warto było płakać, żeby później przeżyć coś tak cudownego. Ania pamięta wszystko bardzo dobrze. Zawsze będzie to pamiętała. Wracała właśnie ze szkoły, zamyślona, smutna, przygarbiona i naraz aż przystanęła z wrażenia. Na klombie, który tak bardzo chciała ominąć, tuliły się do siebie piękne żonkile, a obok kucali, umorusani, w starych, poplamionych ubraniach Jacek, Tomek, pan Franciszek i Pati. Ania stała w milczeniu, nie wiedząc, co powiedzieć. Zauważyli ją wreszcie. Przez moment na ich twarzach malowało się zakłopotanie. Zaraz jednak pan Franciszek chrząknął i uśmiechnął się nieznacznie. A po chwili uśmiechnął się i Jacek, i Tomek, a na końcu i Pati. A Ania, zamiast także się uśmiechnąć, poczuła, że jeszcze trochę i się rozpłacze. Tym razem jednak ze szczęścia.
I właśnie wtedy zrozumiała, że łzy nie zawsze oznaczają smutek, że czasami kryje się za nimi wielka radość. A najśmieszniejsze, że gdy tak patrzyła na tę uśmiechniętą czwórkę, zrozumiała, że wcale nie cieszą jej żonkile. Wprawdzie bardzo śliczne, ale to, że zrobili to dla niej, dla Ani, żeby czuła się tu szczęśliwa. No i wtedy dopiero się rozbeczała. Wszyscy musieli ją przytulać i pocieszać, a potem śmiali się razem głośno, a jeszcze potem Patty szepnęła jej cichutko na ucho jedno tylko słowo. Przepraszam. Mimo zakopania wojennych toporów obie dziewczynki, i Ania, i Patty, wciąż traktowały siebie z rezerwą, z zaciekawieniem, ale i z pewnym onieśmieleniem. Same właściwie nie wiedziały dlaczego. Patty wydawała się Ani taka, taka bardzo miastowa, odważna, wygadana, dobrze ubrana. Z kolei Ania w oczach Patty była kimś niezwykłym, kimś tak naturalnym, tak ładnym, tak delikatnym, jak te żonkile właśnie. Gdy Patty oglądała jakiś film, zawsze zastanawiała się, co powiedziałaby o nim Ania. Gdy słuchała jakiejś fajnej muzyki, trawiła ją ciekawość, jak tę muzykę odebrałaby jej rudowłosa koleżanka. Ania żyła w jakimś innym świecie, na wszystko patrzyła zupełnie inaczej niż większość znajomych Patty i Tomka. Dlatego była tak interesująca. Patty sama sobie wydawała się głupia i płytka, gdzie jej do Ani. Pewnie byłaby zaskoczona, gdyby wiedziała, że Ania, ilekroć chce przełamać swoją nieśmiałość, ilekroć znajduje się w sytuacji, która ją krępuje, zawsze myśli o Patty. Że Patty z pewnością bez problemu ze wszystkim dałaby sobie radę, że musi z niej brać przykład, że chciałaby być tak odważna, elokwentna, uśmiechnięta. Któregoś razu ich szkoła wybrała się na wycieczkę do zoo. Klasy Ani i Patty także nie szły razem, ale gdy zerkały na siebie z ciekawością, za każdym razem, gdy zetknęły się wzrokiem, czuły lekkie onieśmielenie. Próbowały je przykryć szerokim uśmiechem. Patty już przed szkołą patrzyła na Anię z zafascynowaniem. Jeszcze nigdy nie widziała nikogo aż tak cieszącego się z głupiej wycieczki do zoo. To nie tak, że Ania podskakiwała z radości do góry, czy robiła fikołki w powietrzu. Po prostu była w niej taka radość, że nie musiała się nawet uśmiechać. A Ania rzeczywiście była szczęśliwa. Zoo! Wreszcie zobaczy zoo, te wszystkie cudowne zwierzęta.
Całą drogę wyglądała niecierpliwie przez okno tramwaju. Aleja Solidarności, Plac Bankowy, trasa WZ, most, Wisła i w końcu... Wyskoczyła pierwsza na przystanek. Potem leciała przez park tak szybko, że aż jej wychowawczyni kilkakrotnie musiała ze śmiechem przywoływać ją do porządku. A gdy wreszcie weszli całą grupą na teren ogrodu zoologicznego, wtedy... Tak, to dziwne. Patty także była zdziwiona. Chyba wszyscy, którzy znali Anię. Dobrze się czujesz? Zapytała wychowawczyni, podchodząc do Ani. Ania pokiwała w milczeniu głową. Stała przed klatką z lisem, który wyglądał nieśmiało z drewnianej budy. Gdzieś obok pokrzykiwał jakiś ptak. Żyrafy wpatrywały się w dal, nie zwracając uwagi na rozwrzeszczane dzieci. Białe niedźwiedzie krążyły tam i z powrotem po wybiegu. W którejś z klatek wył wilk. Czy inni tego nie widzą? Ania rozejrzała się ze zdumieniem. Wszędzie widziała roześmiane buzie i nie mogła tego zrozumieć. A Patty? Odszukała ją wzrokiem. Patty stoi właśnie przed klatką z trzema szympansami, śmieje się i robi do nich głupie miny. A pani wychowawczyni? Pani wychowawczyni rozmawia przez telefon komórkowy. Chłopcy z trzeciej klasy rzucają sarnom ciastka. Ktoś próbuje rozdrażnić słonia. Ktoś inny. To, co zaraz się wydarzy, będzie bardzo dziwne. Pani wychowawczyni wypytywała później, kto ostatni widział Anię. Gdzie stała, w którym kierunku poszła. Była sama, z kimś? Śmiała się, płakała? Czy to możliwe, żeby wyszła niezauważona przez nikogo z zoo? Trudno nie dostrzec takiej rudowłosej, ładnej dziewczynki. Patty także nic nie widziała. To, co za chwilę się wydarzy, będzie naprawdę bardzo dziwne. Aż strach pomyśleć, co by się stało, gdyby... Nie, lepiej tak nie myśleć. Na razie wiadomo tylko jedno. Ania zaginęła.